No, hej, cześć, Julia.
Okej, świeci.
No to mamy drugie spotkanie z Julią z naszej grupy TSR Warszawa Zaawansowany.
No cześć.
Julia, parę zdań o sobie, żeby ludzie wiedzieli.
Parę zdań.
Hmm?
Jestem psychologiem. <laughs> Pierwsza zaleta, tak.
Okej, pierwsza zaleta.
Jakoś jest to dla mnie ważne. I tak często właśnie rozmawiamy o tym, że jestem to jest złe, ale ja jakoś się identyfikuję.
Aha. Ma być przez jestem.
Tak, że jestem jakoś na ten moment, jest to dla mnie ważne. Gdzieś tam szukam też swoich nowych dróg zawodowych. Jestem na początku drogi zawodowej, więc ten TSR jakoś też bardzo mi pomaga, żeby siebie gdzieś tam odnaleźć i te narzędzia TSR-owe wprowadzać w życie.
Okej. A jako psycholog na ten moment taki twój główny obszar pracy, z kim pracujesz?
W tym momencie pracuję w ośrodku interwencji kryzysowej, co oznacza, że głównie się stykam z osobami w takich życiowych kryzysach. Na to się głównie przekłada na ofiary przemocy, gdzieś tam na rozpadające się związki, rozwody, dzieci gdzieś tam też pomiędzy rodzicami w takich rozstaniach.
Aha.
Także to są te osoby, z którymi się stykam na ten moment.
Okej. Jak cię łapać, jakby ktoś chciał cię znaleźć i coś zapytać?
Można mnie chociażby na mojego prywatnego maila łapać.
Dobra, tylko który będzie przy filmie podany.
Dobrze, <laughs> niech tak będzie, okej.
Dobra, dobra. Julia, jeśli chodzi o TSR, co jakoś dla ciebie jest najważniejszą rzeczą do zapamiętania w tej metodzie? Gdyby wszystko inne trzeba było wyrzucić, to tą jedną byś chciała zostawić sobie.
Myślę, że chciałabym sobie zostawić pracę na zasobach.
To.
Że to jest jakoś bardzo ważne, szczególnie, że stykam się często z ludźmi, którzy mają taki nawyk, żeby jednak nie myśleć o sobie w kategoriach czy poprzez zasoby, tylko żeby raczej myśleć o sobie w kategoriach deficytów, że no jakoś te deficyty wypełniają całkowicie ich życie i jakoś nimi sterują i nie potrafią zobaczyć, że no, mają te zasoby, albo że te deficyty potrafią też grać rolę zasobów.
Aha. Aha. Okej. No tak, tak też o tym rozmawiamy, co jest czym.
<laughs>
A tak już tak mówimy o pewnej względności. Jak poznajesz TSR, to co ci się wydaje jedną z trudniejszych rzeczy dla ciebie osobiście, którą trzeba przekroczyć, żeby w poznawaniu TSR-u?
To jest bardzo trudne pytanie.
Dzięki.
<laughs> Nie, no myślę sobie, że to jest trudne no właśnie dlatego, że czasami jesteśmy w jednym schemacie myślenia o sobie w jakiś sposób, no więc trudno to czasem przełamać.
Aha.
Co jest trudne? Nie, na ten moment myślę, że to jest w ogóle trudne wprowadzanie tego w życie, tak z takim prawdziwym człowiekiem realnym, takim mięsem.
Mhm. Dobra, czyli to jest trud.
Z takim mięsem, tak, bo mięso nie reaguje być może tak, jakbym sobie wyobrażała.
Mhm. Okej, dobra.
No tak, pomiędzy mapą a rzeczywistością.
Tak, no.
Okej. Julia, a okej, być może ktoś, kto zaczyna tę drogę, będzie Ciebie słuchał, oglądał to nagranie, jakiś rodzaj Twojej inspiracji dla takich osób, które gdzieś tam zaczynają pomagać?
Inspiracji w TSR-ze?
No, lub jakiejkolwiek. Co byś chciała takiej osobie, która jest na początku drogi, doradzić?
Mhm. Na pewno chciałabym doradzić, żeby sobie odpuściła. W takim sensie, że ta presja, którą na siebie nakładamy, jakby nie jest potrzebna. Że można sobie trochę zluzować i potrafimy bardzo wiele rzeczy, mamy dużo zasobów, które możemy wykorzystać i no właśnie, nie jechać na deficytach, czyli nie być może mniej chorobliwie ambitnym, że
Okej. Aha. Czy od razu zobaczyć swój staż dwumiesięczny w zawodzie jako potencjał świeżości chociażby.
na przykład <laughs> potencjał świeżości i potencjał do nauki.
Dobra, dobra. Okej, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.